Hello and welcome to the CYF course.
Witajcie w kursie Dzieci, Młodzież, Rodziny.
For this session, we will speak about the way to teach to children, the learning styles, and what we need to be aware of if we really want to train the next generation.
Ta sesja będzie poświęcona temu, jak uczyć dzieci i szkolić je. Jakie są różne style uczenia, na co powinniśmy zwrócić uwagę, jeśli naprawdę chcemy wyszkolić następne pokolenie.
So first, let's look at the way Jesus was teaching.
Po pierwsze, przyjrzyjmy się sposobom Jezusa, jak On nauczał.
There is something that is very interesting about the way he was teaching, because people were hooked.
Są pewne rzeczy bardzo ciekawe, jeśli chodzi o sposób Jego nauczania.
He was using a lot of parables or stories of daily life.
Ludzie byli przyciągnięci. On używał wielu przypowieści, historii z życia codziennego.
He was watching someone sowing in the field and, oh, this is an opportunity to teach.
Patrzył na kogoś, kto obsiewa pole i mówił: o, to okazja, żeby uczyć.
And Jesus was linking his teaching with the things around him.
Jezus łączył swoje nauczanie z tymi rzeczami, które są dookoła nas.
But what is very interesting about Jesus, that it is said about him in Matthew 7, verse 29, because he taught as one who had authority and not as their teachers of the law.
To, co bardzo ciekawe o Jezusie, czytamy o tym w Mateusza 7:29, ponieważ nauczał jak ten, który miał władzę, a nie jak ich nauczyciele prawa.
They listened to him because Jesus taught with authority.
Słuchali go, bo Jezus nauczał z autorytetem, z władzą.
So how do you teach with authority? Teaching is something, but some people, they teach with no authority, and it's boring at best.
Jak naucza się z autorytetem, z władzą? Nauczanie to coś, ale niektórzy nauczają bez władzy, bez autorytetu. To nudne, najwyżej nudne.
So teaching is a very important ministry in the body.
Więc uczenie jest bardzo ważną służbą w ciele Chrystusa.
And James told us in chapter 3, verse 1, not many of you should become teachers, my fellow believers, because you know that we who teach will be judged more strictly.
W liście Jakuba 3:1 czytamy: Niech zbyt wielu z was nie uchodzi za nauczycieli, moi bracia, bo wiecie, że tym bardziej surowy czeka nas sąd.
We have a responsibility.
Więc mamy odpowiedzialność.
We cannot say anything.
Nie możemy powiedzieć czegokolwiek, musimy być przygotowani.
We need to prepare ourselves. And following the example of Jesus, we need to learn to teach with authority.
A skoro naśladujemy przykład Jezusa, to musimy nauczyć się, jak nauczać z autorytetem, z władzą.
So authority, how do you measure authority?
Więc autorytet, jak zmierzyć autorytet?
So let's take an example.
Weźmy pewien przykład.
Think about all the hundreds, maybe thousands of sermons or teaching that you heard during your Christian life.
Pomyśl o tych wszystkich setkach, może tysiącach kazań, nauczań, które słyszałeś podczas swego chrześcijańskiego życia.
Which one do you remember?
Które z nich pamiętasz?
Sometimes we don't even remember the sermon of 2 Sundays ago, but sometimes we remember a memorable sermon maybe 10 years ago.
Czasami nawet nie pamiętamy kazania, które było 2 niedziele temu, ale możemy pamiętać jakieś takie znaczące kazanie sprzed 10 lat.
Why do we remember some of the sermons and not others?
Dlaczego pamiętamy niektóre z tych kazań, nauczań, a innych nie?
This is where the authority is.
Tu właśnie jest ukryty autorytet.
I remember some teachings very vividly in my memory because I was very touched.
Ja pamiętam niektóre nauczania bardzo wyraźnie w mojej pamięci, ponieważ byłem przez nie bardzo dotknięty, poruszony.
And what gives authority to our messages? And I can think about at least 4 things.
Co daje autorytet naszemu przesłaniu? Myślę, że przynajmniej 4 rzeczy.
The first one is experience.
Po pierwsze to doświadczenie.
I teach only on the things that I really experience, not just about head knowledge, but the things that are part of my building, the way that the Lord has trained me.
Nauczam tylko rzeczy, których naprawdę doświadczyłem. Tu nie chodzi tylko o wiedzę w umyśle, ale o coś, co jest częścią mnie, coś, co mnie zbudowało, coś, co stało się częścią mnie, w czym Bóg mnie przeszkolił, wyszkolił.
I had some experience.
Miałem pewne doświadczenia, powiedzmy, moje nawrócenie było spektakularne, więc mogę mówić o nawróceniu.
Let's say my conversion was spectacular, so I can teach about conversion. Let's say that I experienced the baptism of the Holy Spirit.
Powiedzmy, że mocno doświadczyłem chrztu w Duchu Świętym, więc mogę nauczać na temat chrztu w Duchu Świętym, bo mogę dzielić się z mojego osobistego doświadczenia.
I can teach about that because I can share from my personal experience. Not saying that everybody should have the same experience.
I to nie chodzi o to, że wszyscy mają mieć to samo doświadczenie.
It can happen so many different ways, but my personal experience gives me authority.
To może się wydarzyć na tak wiele sposobów, ale moje osobiste doświadczenie daje mi autorytet.
Then passion.
Druga sprawa, pasja.
You can tell the difference. I can tell in my kids sometimes they come back from school.
Można wyczuć różnicę. Widzę, jak moje dzieci wracają ze szkoły i pytam, jak tam geografia dzisiaj rano?
How was geography this morning? So boring.
O, nuda.
But some kids had some excellent teacher in history and they started to love history.
Ale któreś z dzieci miało doskonałego nauczyciela historii i zaczęło kochać ten przedmiot, historię.
And sometimes it's not because they have a passion for history, it's just because passion is contagious.
Czasami to nie ze względu na pasję dla historii, ale pasja nauczyciela jest zaraźliwa.
If the teacher is passionate about what he teaches, the passion will ignite the heart of the children.
Jeśli nauczyciel pasjonuje się tym, czego naucza, ta pasja rozpala serca dzieci.
So your passion will give you authority.
Więc twoja pasja da ci autorytet.
Illustration. As I said before, Jesus took illustrations from daily life all the time.
Ilustracje, przykłady. Tak jak powiedziałem, Jezus brał przykłady z życia codziennego.
We spoke about object lessons. And this illustration helps the children and the adults, to be honest, to memorize and to remember the lesson that we want to pass on.
Mówiliśmy o lekcjach z użyciem przedmiotu. Te ilustracje zobrazowania pomagają dzieciom i dorosłym też zapamiętać lekcję, którą chcemy im przekazać.
So how can we illustrate what we share in a way that will impact our audience?
Więc jak obrazować to, czym się dzielimy, w sposób, który wpłynie na naszych słuchaczy?
And the last thing is meditation and revelation.
I ostatnia sprawa to medytacja i objawienie.
When you dedicate time to meditate on a specific passage of the scriptures, and God gives you revelation passage, and you bring that when you share, people can see that, oh, this is not shallow, this is deep, there is substance, there is something that the teacher has really experienced and received from God.
Gdy poświęcasz czas, żeby rozważać, medytować nad jakimś szczególnym fragmentem pisma i Pan da ci objawienie tego fragmentu i dzielisz się tym, ludzie mogą zobaczyć, o, to nie jest płytkie, to jest głębokie, jest w tym jakaś substancja, jakiś konkret, coś, czego ten nauczyciel doświadczył, przyjął od Boga.
So if you just read some lessons in the book, you don't teach with authority.
Więc jeśli przeczytasz jakąś lekcję z podręcznika, to nie nauczasz z autorytetem.
You need to take the matter yourself, the material, and digest it, and feed yourself and meditate on it, and ask God to bring revelation through it.
Musisz wziąć ten materiał, przerobić samemu, przetrawić go, nakarmić się nim, rozważać go i prosić Boga, aby dał ci objawienie.
And when you share, that will be something that will impact.
I wtedy, gdy dzielisz się, to będzie coś, co naprawdę ma wpływ.
So remember,
Więc pamiętaj,
not many of you should become teachers.
niewielu z was niech będzie nauczycielami.
Don't try to become a cheap teacher.
Nie staraj się być takim tanim nauczycielem.
Just reading something in the manual and parroting it on Sunday morning.
O, coś sobie przeczytałem w podręczniku i jak papuga powtórzę to w niedzielny poranek.
It needs to be something that inhabits your heart, that overflows from you.
To musi być coś, co mieszka w twoim sercu, co wypływa z ciebie, przelewa się z ciebie.
And this comes when you spend time with God and that you build on your own experience and revelation to bring passion and illustration.
A tak się stanie, gdy będziesz spędzać czas z Bogiem, gdy będziesz budować swoje własne doświadczenie i objawienie. Będzie w tym pasja jeszcze dobrze zobrazowana.
Then you will teach with authority.
Wtedy będziesz nauczał z autorytetem.
How do you bring a teaching?
Jak nauczać, jak przygotować nauczanie dla dzieci?
How do you prepare a teaching first to children? The typical message outline is an introduction, a content, a conclusion, and an application, something we should not forget.
Typowe przesłanie, jego struktura to wprowadzenie, treść, zawartość, wnioski i zastosowanie. Coś, o czym nie można zapominać.
First, don't be too long.
Po pierwsze, niech nie będzie zbyt długie.
Stop when your audience is still thirsty.
Zakończ nauczanie, gdy słuchacze nadal są spragnieni.
If when you stop teaching, everybody says, ah,
Gdy przerywasz nauczanie, a wszyscy mówią: o, wreszcie, to znaczy, że mówiłeś zbyt długo.
you've been too long. If when you stop teaching, everybody says, oh no, not already.
Gdy kończysz nauczanie i wszyscy mówią: o nie, już skończył,
<laughs> Give us more.
Daj nam więcej.
That's good.
To dobrze.
Stop when your audience is still thirsty.
Przerwij, gdy słuchacze nadal są spragnieni.
This is so important.
To takie ważne.
Then, what outcome do you want?
Jaki wynik chcesz osiągnąć?
Start with the end in mind.
Czego chcesz?
What do you want the children to learn or to be able to practice, to experience at the end, or to know?
Zacznij od końca. Czego chcesz, żeby dzieci nauczyły się albo aby potrafiły coś zrobić, coś poznały, doświadczyły czegoś?
This is so important.
To jest takie ważne.
And you need to aim for one clear outcome.
Musisz dążyć do jednego skutku, wyniku.
Have one clear objective for what you want to achieve at the end.
Musisz wiedzieć, co chcesz osiągnąć na końcu.
This is so important. So don't rush in all the directions and disperse yourself, spreading in many different directions, chasing too many rabbits and catching no one.
To jest takie ważne. Więc nie biegnij we wszystkich kierunkach, nie rozpraszaj się na wiele różnych stron. Nie goń zbyt wielu królików, bo żadnego z nich nie złapiesz.
So you need to be very targeting one outcome.
Musisz być bardzo skoncentrowany. Mierz w jednym kierunku.
Then be practical. It should not be about just,
Bądź praktyczny. Tu nie chodzi o jakieś idee.
ideas. Children are practical.
Dzieci są bardzo praktyczne.
They don't have the abstract thinking yet before 11, 10, 11, 12 years old.
Nie mają abstrakcyjnego myślenia jeszcze rozwiniętego. Dopiero 10, 11, 12 rok życia to następuje.
So you need to be very concrete, and they need to be able to apply what you've been teaching.
Musisz więc być bardzo konkretny, a dzieci muszą wiedzieć, jak zastosować to, czego nauczasz.
You need to vary your approach of the biblical text.
Jeśli chodzi o tekst biblijny, to zmieniaj swoje podejście.
You don't have to read it every time.
Nie musisz czytać go za każdym razem i cytować.
You can quote it, you can play it. You can play it with puppets, or you can draw it.
Możesz odtworzyć go za pomocą kukiełek, możesz go narysować.
There are so many ways to share a biblical text.
Jest tyle sposobów, aby podzielić się tekstem biblijnym.
We will speak about that in another session.
Będziemy o tym mówić podczas innej sesji.
Find the hook.
Znajdź jakiś haczyk.
The first 2 minutes of your sharing will determine if the children will follow you to the end.
Pierwsze 2 minuty tego dzielenia zdecydują, czy dzieci będą szły za tobą aż do końca.
If you lose them from the beginning, you've lost them for the whole time.
Jeśli stracisz je na początku, straciłeś je na całą sesję.
So think about a way to hook them, an object, a question, an activity that will catch their attention.
Więc pomyśl, jak przykuć ich uwagę za pomocą jakiegoś przedmiotu, pytania, jakiejś aktywności, aby złapać ich uwagę.
And after that, you can build on that.
A potem możesz budować.
Include testimonies.
Ważne, żeby zawierać w nauczaniu świadectwa.
Include also biblical reference.
Konieczne są też odniesienia do Biblii.
You can include stories or quotes with the older children.
Możesz zawierać historie biblijne albo cytować fragmenty razem z dziećmi.
Look for visual ideas like object lessons or illustrations from movies or cartoons.
Szukaj wizualnych sposobów, tak jak lekcja z użyciem przedmiotu albo fragmenty z filmów, kreskówek.
Ask them questions. When you ask a question, you just make them think and make them being active in your teaching and not just passive.
Zadawaj dzieciom pytania. Gdy zadajesz pytanie, sprawiasz, że słuchacze myślą, są aktywni podczas nauczania, a nie pasywni.
And plan an application. This is so important.
Zaplanuj zastosowanie, to jest takie ważne.
How will you finish?
Czym zakończysz?
How do you want them to respond to the word?
Jak chcesz, żeby oni odpowiedzieli na to nauczanie?
And not to let the word of the Lord fall on the ground, but doing something with what God has told them.
Nie pozwól, żeby Słowo Pańskie upadło na ziemię. Niech coś z tym zrobią, z tym, co Bóg im powiedział.
This is so important.
To jest takie ważne.
Now you need also to realize that not all children and adults will learn the same way.
Trzeba też, żebyś uświadomił sobie, nie wszystkie dzieci i nie wszyscy dorośli uczą się w ten sam sposób.
There are different learning styles.
Są różne style uczenia się.
And I love one teacher, whose name is Marlene Lefever, and she Explain that there are four kinds of ways to learn.
Kocham pewnego nauczyciela. Nazywa się Marlene Lefever I ona wyjaśnia, że są 4 sposoby uczenia się.
The first learners are the imaginatives.
Pierwszy to ci, którzy uczą się dzięki wyobraźni.
The imaginative, they need to talk.
Oni muszą mówić, muszą wyrażać się.
They need to express themselves. They cannot just listen to someone.
Nie mogą tylko słuchać kogoś.
They need to exchange about the topic.
Muszą mówić na temat tego przedmiotu, dzielić się swoimi opiniami, pomysłami, muszą być zaangażowani werbalnie, a ich wyobraźnia podsuwa im obrazy.
They need to give their ideas, their opinions. They need to be involved. And the imaginative, they will bring all their imagination into that. They are very often artistic.
To są często ludzie uzdolnieni artystycznie.
And this is a way to learn.
W ten sposób się uczą.
Then there is the analytic children. The analytic are those who can follow someone speaking from the front, and they will be interested, especially if it is well structured, and they can take notes, point 1, point 2, point 3, and they learn by listening.
Potem są takie dzieci analityczne. To ci, którzy słuchają tego, kto mówi i są bardzo zainteresowani. Zwłaszcza jeżeli nauczanie jest uporządkowane, można notować punkt pierwszy, punkt drugi, trzeci i uczą się słuchając.
Then there is the common sense children.
Potem mamy takie dzieci zdroworozsądkowe, bardzo praktyczne.
And the common sense, they are very practical. If they cannot put that into action, it doesn't serve anything.
Jeśli nie da się tego wprowadzić w czyn, no to nie ma sensu.
So they need to put in practice, and it is during the practice that they learn.
Trzeba więc to zastosować w praktyce i przez praktykę uczą się, nie w czasie mówienia, w czasie słuchania, tylko gdy robią coś, praktykują.
It's not during the talking, it's not during the listening, but it is during the practicing. So how can you do something with what you've been teaching?
Więc jak można coś zrobić z tym, co powiedziałeś?
This is the way these children will incorporate, integrate in their heart what they've been listening to.
W ten sposób te dzieci przyjmą to do swojego serca, to czego słuchały.
And then there is the dynamic ones.
No i ci, którzy uczą się dynamicznie, kilka procent.
They are only a few percentage. The other ones, maybe 30% of imaginative, 30% of analytics, 30% of common sense, only 10% of dynamics.
Pozostałe grupy, ci od wyobraźni to 30%, 30% analitycy, 30% zdroworozsądkowych, a około 10% tych dynamicznych.
The dynamics, when you say something this way, they always think, how could we do it another way, a different way?
Gdy coś mówisz, oni myślą, jak moglibyśmy to zrobić inaczej, w inny sposób.
It's not because they are rebellious, it's because they are thinking creatively.
Nie ze względu na to, że są buntownikami, ale myślą kreatywnie. Ich umysł jest połączony z tym, co kreatywne, aby tworzyć nowe sposoby robienia rzeczy, więc znajdują nowe zastosowania, nowe wyjaśnienia, nowe interpretacje.
Their mind is wired to create new ways of doing things. So they find new applications, they new explanations, new interpretations. And of course, in the beginning, maybe <laughs> not a lot of those will work, but we need people like that because they will help us to renew our ministry along the way.
I oczywiście na początku może niewiele z tego będzie działać, wychodzić, ale musimy lubić takich ludzi, bo oni pomogą nam, aby odnawiać naszą służbę po drodze.
So it helps us to structure a lesson. In a lesson, we need a time to talk, and we reach the analytics.
Więc to pomaga nam ustrukturyzować lekcję. Musimy mieć czas, żeby mówić, wtedy docieramy do analityków.
We need a time to share together in groups, and we reach the imaginatives.
Musimy mieć czas, żeby dzielić się w grupach, wtedy docieramy do tych, którzy używają wyobraźni.
We need a time to put in practice, and we reach the common sense people.
Gdy stosujemy coś praktycznie, docieramy do tych zdroworozsądkowych.
And we need a time to imagine, to create, to open every doors to do things differently.
A jeśli mamy czas na kreatywność, na otwarcie wszystkich drzwi, by robić coś inaczej, wtedy ci dynamiczni powstaną i dadzą z siebie to, co najlepsze.
And so the dynamic will raise up and will give their best here. So we need to be aware of all these learning styles.
Musimy więc być świadomi tych różnych stylów uczenia.
Not every children learn the same. And we tend to teach the way we learn.
Nie wszyscy uczą się tak samo i zwykle mamy skłonność nauczać tak, jak sami się uczymy, to tak jak z językami miłości.
It's like the language of love. And we need to be aware of that, so to make sure that we do not let on the fringe Some of the children because they do not correspond to who we are.
Musimy więc upewnić się, żebyśmy Nie zostawiali na uboczu tych, którzy reprezentują inny styl uczenia się.
One good thing is also to have different teachers that teach with different strengths, so the children are exposed to different ways of teaching and we reach more of these learning styles.
Jedna dobra rzecz to mieć różnych nauczycieli, którzy uczą z różną siłą. Wtedy dzieci są wystawione na różne sposoby nauczania i wynoszą z tego więcej.
This is so important.
To też jest bardzo ważne.
Something that we have to keep in mind is the learning pyramid.
Rzecz, o której musimy pamiętać, to piramida uczenia się.
Look at that.
Popatrzcie na to.
We remember 10% of what we read.
Pamiętamy 10% z tego, co czytamy.
We remember 20% of what we hear.
Pamiętamy 20% z tego, co słyszymy.
We remember 30% of what we see.
Pamiętamy 30% z tego, co widzimy.
We remember 50% of what we hear and see.
Pamiętamy 50% z tego, co słyszymy i widzimy.
We remember 70% of what we say.
Pamiętamy 70% z tego, co mówimy.
And we remember 90% of what we say and do.
Pamiętamy 90% z tego, co mówimy i robimy.
So it's important.
Więc to ważne, jeśli naprawdę chcesz wyszkolić dzieci, sprawić, żeby rosły,
If we want really to train our children and for them to grow, we don't want to fool ourselves just because we've spoken to them so many times that they will really remember.
nie chcemy nabierać się, że skoro tak często do nich mówimy, to że będą wszystko pamiętać.
And it's not just about remembering, but it's about integrating in your life.
Tu nie chodzi tylko o pamiętanie, ale o wcielanie tego w życie.
So when your children or teenagers start to be able to teach themselves what you have taught them, they integrate it even more.
Więc gdy twoje dzieci albo nastolatkowie są w stanie uczyć się wzajemnie tego, co powiedziałeś, przyjmują to jeszcze bardziej.
So when do they have this opportunity to teach the younger ones?
Kiedy mają taką możliwość, żeby nauczać młodszych może?
Maybe it's part of their training to be able to teach and to practice what they have been receiving.
To może być częścią ich szkolenia, aby były w stanie nauczać i praktykować to, co przyjmowały.
So remember this learning pyramid. It helps us also to evaluate the efficiency of our discipleship lesson.
Pamiętajcie więc o tej piramidzie uczenia się. To pomaga nam ocenić wydajność naszego uczniostwa, naszych lekcji.
Another thing that I wanted to share before we end is what we call the Bloom taxonomy.
Kolejna rzecz, którą chcę się z wami podzielić, zanim zakończymy tę sesję, to klasyfikacja celów nauczania według Blooma.
It's built on 6 different verbs to show us the next level of training.
Jest zbudowana na 6 różnych czasownikach, które pokazują nam kolejne poziomy szkolenia.
Remember is the first level.
Zapamiętaj, to pierwsza sprawa.
In many nations, the school is always built on this aspect of learning by heart, remembering.
W wielu narodach szkoła zawsze bazuje na tym aspekcie uczenia się. Ucz się na pamięć.
Okay, but it's not good for every children.
To w porządku. Ale to nie wystarcza każdemu dziecku, nie odpowiada każdemu dziecku.
Some children cannot do that. They don't have a good memory.
Nie wszystkie dzieci mają taką dobrą pamięć.
And it's not because you remember something and you can quote many Bible verses that you are a disciple.
Sam fakt, że pamiętasz, że możesz cytować biblijne wersety, nie czyni cię jeszcze uczniem.
A disciple is not a parrot. A disciple is about all of life.
Uczeń to nie jest papuga, która powtarza, recytuje.
The second level is to understand.
Tu chodzi o wszystkie obszary życia. Drugi poziom rozumieć, czyli jedna sprawa to pamiętać, druga rozumieć.
Remembering is one thing, understanding is the next thing. Applying is the third thing.
Trzeci to zastosować.
Being able to put that in practice.
Wiedzieć, jak to wprowadzić w praktykę.
Analyzing is the next thing, is breaking down information into component parts.
Analizować. To następna rzecz, czyli rozbijanie informacji na części składowe.
Is being able to process, to meditate, to have an opinion.
Być w stanie przetrawić to, przepracować, rozważyć, mieć opinię.
And that brings us to the next Step that is evaluating, is judging the value of the information or the idea.
I to prowadzi nas do ewaluacji, do oceny wartości informacji czy idei.
And the last thing is creating.
I na końcu tworzyć.
And we want our children to become as much as possible creators and to bring them through these different stages of learning.
Chcemy, aby nasze dzieci były jak najbardziej kreatywne, by tworzyły nowe rzeczy. I prowadzimy je przez te różne style uczenia się.
This is what we call Bloom's taxonomy, from the name of the one who thought about that.
To właśnie jest klasyfikacja celów nauczania Blooma, od nazwiska Blooma.
And that would be a good tool also to help us develop our training methodology and strategy to become more and more efficient.
To też dobre narzędzie, aby rozwijać naszą metodologię uczenia i strategię, byśmy stawali się bardziej wydajni.
We'll put now some questions to make you think about that and to help you evaluate and assess the way you are doing discipleship at this stage.
Teraz wyświetlimy pewne pytania, abyście mogli pomyśleć i by pomóc wam ocenić sposób, w jaki czynicie uczniów na tym etapie.
And maybe the Lord is challenging you to go to the next level.
Być może Bóg chce wam postawić wyzwanie, żeby przejść na kolejny poziom,
Maybe the Lord is challenging you to have more authority in the way you teach.
aby mieć większy autorytet, gdy nauczasz.
May the Lord lead you into this question as you share and pray for one another, and to become even more efficient disciples for the next generation.
Niech Pan was prowadzi, gdy rozmawiacie, dzielicie się i modlicie za siebie nawzajem, abyście byli jeszcze bardziej wydajnymi w czynieniu uczniów dla przyszłego pokolenia.
God bless you.
Niech Bóg was błogosławi. Pytania. W jakich obszarach mogę nauczać z autorytetem? Dlaczego? Jak przygotowuję się do nauczania? Co przemawia do mnie, jeśli chodzi o style uczenia? Co widzę, gdy patrzę na piramidę uczenia? Co przemawia do mnie w tej klasyfikacji celów uczenia według Blooma?